Józefa, dwudziestego czwartego czerwiec dwa tysiące dwudziestego drugiego. Kościół katolicki, gdzie wielką misję miał Herman Cohen, Augustyn Maria od Najświętszego Sakramentu, sprzedany. Nowa religia wkroczyła w progi tego kościoła. Było przygotowane już nawet bombardowaniem Hamburga w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku. Tutaj mamy tablicę dam dworu królowej Marii Antonety, ściętej. Tu był kardynał francuski, który był ostatnim opatem zamku świętego Michała we Francji. Jezu, ufam Tobie. Naprzeciwko kościoła Große Freiheit, gdzie występowali Beatlesi. Wiedzą, co to znaczy Hamburg, jak ważne centrum chrześcijaństwa jest tutaj. dwudziestego czwartego czerwiec dwa tysiące dwudziestego drugiego, urodziny Aretina, syna króla Armenii w Konstantynopolu. Rocznica śmierci francuskiej królowej, naszej Marii Leszczyńskiej, która urodziła się dwudziestego trzeciego czerwca w tysiąc siedemset trzecim roku w Trzebnicy. Było to pięćset lat powstania Trzebnicy, klasztoru w Trzebnicy. Kościół Świętego Józefa. Nasz Kościół. Jezu, ufam Tobie. Święty Józefie, patronie Kościoła Świętego, wstawiaj się za nami. Święty Józefie, wstawiaj się za nami.